Po prostu z miłości dla drugiego człowieka.
Pomagam, bo są osoby, które tej pomocy potrzebują, a energia, którą razem z wolontariuszami tutaj dzisiaj przekazujemy, jest po prostu bezcenna i warto w takie akcje się angażować.
Pomagam, bo chociaż w jakimś stopniu chciałabym podzielić się szczęściem.
Z potrzeby serca.
Bo tak trzeba, jest taki czas i uważam, że jak każdy pomoże, to będzie dobrze.
Pomagam, bo mogę, bo mam duże serduszko i bardzo jestem zadowolona z tego, że moja firma, w której właśnie pracuję, mogła mi dać taką możliwość, żeby pomagać innym.
Pomagamy, bo lubimy pomagać innym ludziom.
Well, this is the time of year when people need our help the most.
Pomagam, bo lubię. Myślę, że tak trzeba, że to jest naturalną rzeczą.
Dlatego, że chcę i wiem, że to do mnie wróci.
Bo lubimy pomagać, widzimy tą radość tych dzieci.
Dlatego, że pomaganie mam we krwi.
Jako ludzie jesteśmy w pewien sposób zobowiązani do tego, żeby zachowywać się po ludzku, szczególnie w tym świątecznym czasie.
Każdy powinien mieć w sobie chociaż odrobinę dobra.
Pomagam, bo lubię, bo wierzę w ludzi, bo wiem, że każdy w sercu ma pomaganie.
Bo jest to minimum, do tego, co można od siebie przekazać ludziom potrzebującym w okresie świąt i też nie tylko.
Myślę, że po prostu dobro, dobro wraca.
Pomagajmy!